Pozostały Ci stare nasiona, nie wiesz, jaka jest ich data przydatności i zastanawiasz się, czy warto je jeszcze wysiać? Zobacz, jak sprawdzić zdolność kiełkowania nasion w domowych warunkach. Zdolność kiełkowania nasion w dużej mierze zależy od warunków, w których były one przechowywane. Jeśli nasiona były trzymane w suchym, chłodnym i ciemnym miejscu, mogą zachować zdolność kiełkowania nawet przez kilka lat po upływie terminu ważności. Warto jednak pamiętać, że siła kiełkowania nasion wraz z upływem czasu słabnie, co oznacza, że w porównaniu do nasion świeżych wykiełkuje ich mniej. Aby się przekonać, czy daną partię nasion warto jeszcze siać, przeprowadź test zdolności kiełkowania. W tym celu weź niewielki pojemnik lub tackę, jakiś materiał na podkład, może to być ręcznik papierowy, lignina lub wacieki kosmetyczne oraz spryskiwacz z wodą. Podkład ułóż cienką warstwą na dnie pojemnika i spryskaj wodą, aby go zwilżyć. Na wilgotnym podkładzie rozłóż nasiona, które chcesz sprawdzić. Pojemnik z nasionami przykryj folią lub włóż do foliowego woreczka, aby nie tracić wilgoci. Całość umieść w ciepłym i jasnym miejscu. Obserwuj nasiona od jednego do trzech tygodni, w zależności od rodzaju nasion. W tym czasie regularnie spryskuj uprawę, aby utrzymać wilgotny podkład. Po upływie tego czasu policz, ile nasion wykiełkowało. Jeśli na przykład siedem z dziesięciu nasion zaczęło kiełkować, oznacza to siedemdziesiąt procent zdolności kiełkowania nasion. Jeśli wykiełkowała mniej niż połowa wysianej próby, raczej nie warto tych nasion wysiewać. A jeśli potrzebujesz wysokiej jakości nasion o stuprocentowej zdolności kiełkowania, zapraszamy Cię do naszego sklepu. Znajdziesz tu wysokiej jakości nasiona Kiepenkerl serii Profiline, które są pakowane hermetycznie. Hermetyczne opakowanie sprawia, że nasiona dużo dłużej zachowują świeżość, a warunki przechowywania nie mają wpływu na ich jakość. Jeśli Ci się podobało, prosimy o łapkę w górę. Aby otrzymywać kolejne ciekawe porady, zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!